Juan Miguel został zwolniony. Widzę. Przyjechałem z nim, by... Tato, dzieje się coś strasznego. Biegnij do pokoju guwernantki. Ta kobieta dopadła Rocío. Rocío ją związała, ale potem... Co ty mówisz? Ona uwolniła się i rzuciła się na nią. Biegnij tam. Rocío, powiedz coś. Odezwij się.
Te digo que no,
Mówię, że nie. Jestem uzależniony. Muszę odstawić alkohol powoli. Nie mogę tak nagle. To nie do zniesienia. Proszę cię tylko o kieliszek.
No, no,
Ani kropli więcej. Zapomnij o tym.
Olvídalo que nunca te lo voy a volver a dar.
Nigdy już nie podam ci alkoholu. Zmuszasz mnie, bym poszukał go poza domem. Tym gorzej dla ciebie. Muszę. Dłużej nie wytrzymam. Muszę się napić. Nie wolno ci wypić ani kropli więcej. Umrzesz. Jesteś skazany na śmierć. Pomóż mi. Nie puszczaj. Wytrzymaj. Nie zostawiaj mnie. Wytrzymaj jeszcze trochę. Nie zostawiaj mnie, proszę. Nie puszczaj się. Nie odchodź. Nie zostawiaj mnie.
Ya no puedo más. Ayúdame, ya no puedo más.
Nie puszczaj, proszę.
No, no, no voy a hacerle caso a la Cande.
Nie posłucham Kandę.
Si presiento que no me está diciendo la neta.
Czuję, że coś przede mną ukrywa.
Es que tengo que llamar otra vez y averiguar si le pasa algo a Juan Miguel.
Muszę raz jeszcze zadzwonić i dowiedzieć się, czy coś mu się nie stało.
Ay, pero es que si me contesta otra vez esa vieja malora.
A jeśli znów odbierze ta Zołza?
Si yo quien quiero que me conteste es la Balbina o de perdiz la Chío o a alguien, pero híjole.
Lepiej, żeby to była Balbina albo Rocío.
Ay, es que si llamo por el otro número.
A może zadzwonić pod inny numer?
Igual y hasta tengo suerte y me contesta una de ellas.
Może będę miała więcej szczęścia.
A ver. A ver, agárrame esto ahí.
Przytrzymaj to, synku.
Coopera, mijo, órale. Que voy a hablar a tu padre.
Zadzwonię do twojego ojca.
Ándale, agárralo bien.
Trzymaj mocno.
Nadie contesta.
Nikt nie odbiera.
Es que esto es muy raro.
Dziwne.
Ay, Diosito santo, es que por algo Candelaria está tan misteriosa.
To dlatego Candelaria jest taka tajemnicza.
Sí, segurito que por eso yo tengo ese presentimiento.
I dlatego mam złe przeczucia.
Ya tiene que estar pasando algo malo.
Na pewno dzieje się tam coś niedobrego. Nie żyje? Zabiła ją? Odpowiedz. Czy ona nie żyje? Żyje. Co to ma znaczyć? Kto ją napadł? Francuska. Ta morderczyni? Tak. To ona naprawdę tu jest? I zawsze była. Mów jaśniej. Tej, która zabiła twoją córkę, nie trzeba daleko szukać. Mieszka pod twoim dachem. Kto zabił moją córkę? Kto? Blanka. Guwernantka Maity. To ona dopuściła się tej zbrodni. Przynieś apteczkę, Balbino. Szybko. Ta przeklęta gęś? Gdzie ona jest? Gdzie zabójczyni mojego dziecka? Gdzie?
Ay, chale, hombre, sin mi reloj, pues.
A niech to.
Diosito santo, es que esto no me gusta nadita, me está dando harto miedo.
To mi się nie podoba. Zaczynam się bać.
Que nadie contesta.
Nikt nie odbiera. Nawet stara złośnica Onelia.
Ahora ni siquiera la vieja malora de la Onelia me responde, hombre. Algo tiene que estar pasando.
Tam musiało się coś stać.
Estás muy mal, Nelson.
Jesteś chory.
Y si no te cuidas, será peor.
Tylko pogorszysz swój stan.
Pues si me voy a morir, si me cuido, me emborracho, me da igual.
Co z tego, skoro i tak umrę? Nieważne, czy będę o siebie dbał, czy się upiję.
A ti no te importará, pero a mí
Dla mnie to ważne.
Ya me da igual.
Mam to gdzieś.
De aquí no sale.
Nie wyjdziesz stąd.
Pero si ya no hay remedio.
I tak nie ma dla mnie ratunku.
De aquí no sale.
Nie wyjdziesz.
Y menos para apresurar tu muerte.
Nie po to, by przyspieszyć swoją śmierć.
Ella presentía que le iba a pasar.
Przeczuwała, że znów nią zawładnie.
Desde ese día se estaba desesperada y yo traté de ayudarla y fuimos a ver al padre Anselmo.
Była zrozpaczona, a ja próbowałam jej pomóc. Poszłyśmy do ojca Anselma. Co tu się stało?
La señorita Blanca sentía que ese otro ser iba a apoderarse de ella.
Blanka czuła, że ta druga istota znów ją zdominuje. Wiedziała, że to nieuniknione i zażądała, bym przywiązała ją do łóżka.
Sabía que no podía evitarlo y entonces me pidió que la amarrara a la cama.
Żebyś ją przywiązała? Po co?
No sé, para impedir que la otra la obligara a hacer cosas en contra de su
By ta druga nie narzuciła jej swej woli.
To absurd. Jakiś żart. Chcecie zamydlić wszystkim oczy i uniknąć sprawiedliwości. Nic podobnego, Onelio. Blanka jest chora. Chora? To przypadek rozdwojenia jaźni.
¿Que tú también ya le quieres hablar?
Ty też chcesz porozmawiać?
Todavía ni lo conoces.
Nawet go nie znasz.
No tiene tantos.
Nie dostąpił tego zaszczytu. Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Teresa Włodarczyk. Czytał Mariusz Siudziński.
Hay recuerdos que se envuelven en lágrimas, junto al miedo de volverme a enamorar.